Pani poseł Mirosława Nykiel wspiera budownictwo energooszczędne. Pani poseł bardzo mocno wspiera budowanie świadomości na temat energooszczędnych rozwiązań w budownictwie i w szczególności zrównoważonego energetycznie budownictwa, którym, którym się zajmujemy. Kluczowe jest budowanie świadomości, dlatego aby te innowacyjne rozwiązania i technologie były wdrażane w polskich domach. Budownictwo energooszczędne, którym się zajmujemy, to bardzo ważny dział gospodarki. Trzeba wiedzieć, że budynki zużywają około czterdzieści procent światowej energii i właśnie dlatego zmniejszanie zapotrzebowania na energię w budownictwie to rozwiązanie problemów niedoboru energii na świecie. Dzięki inicjatywie pani poseł Mirosławy Nykiel mieliśmy okazję zainaugurować Akademię Northouse, której celem jest budowanie świadomości. Mieliśmy przyjemność zaprosić panią poseł Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, panią Małgorzatę Skuchę oraz wielu dyrektorów firm, z którymi współpracujemy i przedstawić cele naszego działania oraz sposób, w jaki edukujemy polskie społeczeństwo na temat nowoczesnych technologii w budownictwie i w ogóle energooszczędności, którą w szczególności zajmuje się pani poseł Mirosława Nykiel.